Cześć! Jeśli zastanawiacie się nad montażem zmiękczacza wody w swoim domu, jednak nadal nie jesteście pewni, jaki model będzie dla Was odpowiedni, ten materiał jest właśnie dla Was. W dzisiejszym filmie wskażę Wam, czym należy kierować się przy doborze zmiękczacza wody. Zapraszam Was do oglądania. Instalacja zmiękczacza wody to rozwiązanie, dzięki któremu możemy zatroszczyć się o swój dom, a także własny komfort. Jego montaż jest zalecany przede wszystkim ze względu na instalacje hydrauliczno-grzewcze, w których odkłada się wytrącony kamień kotłowy. Czy wiecie, że naprawy kotłów grzewczych na warunkach gwarancji często nie są uznawane z powodu zbyt wysokiego stopnia twardości wody? Jednak nie jest to jedyny argument, dla którego warto pozbyć się twardej wody. O tym, ile szkód potrafi spowodować twarda woda, mówiłam już w innym materiale, do którego obejrzenia serdecznie zachęcam. O instalacji zmiękczacza wody w domu jednorodzinnym warto pomyśleć już na etapie projektu. Jeśli jednak decyzja o zakupie została podjęta w późniejszym okresie, to nadal nic straconego. Wtedy jednak zwróćcie uwagę na wybór odpowiedniego miejsca na instalację za licznikiem, czyli na wejściu wody do domu. Koniecznie powinien się tam znajdować odpływ do kanalizacji oraz dostęp do zasilania elektrycznego. Producentów i modeli zmiękczaczy wody jest naprawdę wiele, a w gąszczu propozycji łatwo się zagubić. Jeśli chcecie tego uniknąć, przede wszystkim należy wziąć pod uwagę warunki panujące w domu. Po pierwsze, sprawdźcie realny stopień twardości wody. W przypadku wody miejskiej taka informacja powinna być udostępniana na stronie wodociągów. Pamiętajcie także, że woda ze studni powinna być dokładnie zbadana przed doborem odpowiedniej stacji uzdatniania. Kolejną informacją, którą warto sprawdzić, jest zapotrzebowanie na wodę. Ustalcie, ile osób na co dzień będzie korzystało z wody lub jakie jest średnie zużycie w skali miesiąca. Te informacje ułatwią Wam dobór pojemności urządzenia. Przy wyborze odpowiedniego zmiękczacza wody koniecznie warto zwrócić uwagę na jakość komponentów, takich jak głowica sterująca czy złoże oraz jego dodatkowe funkcje. Warto wybierać urządzenia znanych i cenionych producentów, ponieważ to wiąże się z bezawaryjną pracą urządzenia, a także łatwym dostępem do części zamiennych oraz pomocą techniczną w razie wystąpienia problemów. Co więcej, warto zwracać uwagę na systemy usprawniające pracę zmiękczacza wody oraz dbające o oszczędność wody i soli podczas regeneracji. Do większości domów jednorodzinnych ze standardowym zużyciem wody zazwyczaj proponowane są kompaktowe zmiękczacze wody, np. urządzenia z serii EcoPerla Toro, EcoPerla Vita czy EcoPerla Softcap. O zupełnie innym zapotrzebowaniu możemy mówić w przypadku domów o dużym metrażu, zamieszkiwanych przez wiele osób lub w przypadku domów wielorodzinnych. Tutaj lepszym wyborem będą dwuczęściowe zmiękczacze wody o większej pojemności złoża oraz wydajności, np. seria EcoPerla Soft Tower. Czasem zdarza się, że użytkownicy twardej wody nie mają zbyt wiele miejsca na montaż zmiękczacza wody i muszą wybrać urządzenie o ścisłych wymiarach.
Do takich celów najlepiej sprawdzają się kompaktowe zmiękczacze wody o niewielkiej pojemności, np. z 12-15 litrami złoża. Na rynku znajdziecie modele, które zmieszczą się w standardowej szafce kuchennej. Takie rozwiązanie sprawdzi się w przypadku mieszkania, w którym wejście wody znajduje się w kuchni. Zakup zmiękczacza wody to inwestycja, która naprawdę się opłaca i zwraca. Co więcej, to troska o stan domowych instalacji, sprzęty AGD, wygląd łazienki, a także komfort podczas codziennych czynności domowych. Z tego powodu zainteresowanie tymi urządzeniami cały czas wzrasta. Jeśli nadal zastanawiasz się, jaki zmiękczacz wody sprawdzi się u Ciebie najlepiej, napisz do nas na pomoc@ecoperla.pl. Do zobaczenia!